SuperMafiaUrsus przedstawia.
Zobaczcie, co tu jest. Kurczę, wyjechał. Widzicie, co tu jest? Wyjechali, jadą. O. Gdzie był oficjalny wyjazd? Bodzio? Kurczę. Oni jadą, bo będzie koszona kukurydza. I to jest... Bafik, tu chodź. Wiesz, jak to Bodzio mi uciekł? Taki oficjalny wyjazd?
Bodzio nie, Bodzio musi odjechać, bo my teraz sprawdzamy powietrze, dopompowujemy.
A. I tak mnie w konia zrobił. Co mnie tak w konia zrobiłeś?
Hello. No odjechałem na bok, bo trzeba powietrze posprawdzić.
Ja chciałam, ja chciałam oficjalny wyjazd zrobić, a ty już gdzie jechałeś?
Oficjalny wyjazd będzie, jak będzie oficjalny wyjazd.
Nie no, już żeś wyjechał. Ten ciągnik będzie już dzisiaj przy kukurydzy, nie? Przy odwozach.
To Mariusz musi oficjalnie wyjechać, ale teraz jest do roboty będzie.
No ale zobacz, to będzie prędzej niż przed oficjalnym wyjazdem. Kurde, ale to się porobiło. Potrzebny ciągnik na gospodarstwie.
No.
Zobaczcie, tam jest też.
Andrzejowi też dwa lata temu, jak był robiony, to poszedł do kukurydzy.
No. Tam jest też już Andrzejowa.
A nie na odpoczynek żaden.
No, Andrzejowa.
Od razu do, od razu do roboty.
trzysta pięćdziesiąt pięć. Turbo czeka. Już też w pogotowiu.
trzysta pięćdziesiąt pięć zetor czterdzieści jedenaście blok. I no, no, to niektórzy mówią sześćdziesiąt na pięćdziesiąt pięć, bo tak się przyjęło. Mój kolega mówi, że swojego syna, jak byłem jeszcze prasować kostką, nie? Dobra, to za, zaczep do Fraglesa, to się mówi tak na Fergusona dwieście pięćdziesiąt pięć. Zaczep do Fraglesa, do drugiego mówi, a, a ty weź sześćdziesiątkę przyprowadź. Przyjechał. Ja mówię, to, to jest trzysta pięćdziesiąt pięć. <laughs>
Bafik, chodź tu. No i tak chłopaki pojadą gdzie kosić kukurydzę. O, tutaj. Będą sprawdzać teraz powietrze. Tam już sprawdzili, teraz następny. A u Andrzeja też będziecie sprawdzać? A, Bodzio mówi, tam przede wszystkim będą sprawdzać powietrze. No widzicie.
No. Szefuncio stoi, ręce w kieszeni.
Ale nie gram, nam tak.
A, nie grasz?
Nie tak. Nie, nie, nie tak. Dziś pierwszy raz lujmecę założyłem. Copka pierwszy raz, żem założył.
Nie, pierw powiedziałeś co innego.
Lujmeca założyłem. <laughs> Pierwszy raz. To już jest pora powoli. Kiedyś pamiętam, bo będzie Wszystkich Świętych, nie, w poniedziałek chyba. To przy... We wtorek?
We wtorek.
O, to będą znowu mieli długi weekend, ja pierniczę. W urzędach.
Może być, że ją.
No. I to mu, no. Na Wszystkich Świętych to się z garderobę jesienną kożuchy szli na grobie w kożuchach pierwszy raz. Przewa- ja w, w czapach z nutri, z króla, z królika.
I w takich czapach. Z lisa, z nutri, no.
Tu taka czapa futrzana, tak jak ja bym miał ubrane, takie stożki były, nie? A uszy gołe. <laughs> Też były takie. Koń się kula.
Cała będzie brudna.
Już jest brudno.
<laughs> Już jest brudna.
To tam mokre.
No, ale jaka brudna.
Była czysta, biała, a teraz jak wygląda. Jakby w gównie.
<laughs> Agawa, co ty tam robisz? Co ty tam robiłaś? A Bafik patrzy. <laughs>
Idzie się jej spytać, czy nie.
Nie. Napompował Michał. Co tam masz?
Stopu nie ma.
Stopu nie ma? O.
A, Wolfram jest spadnięty. Kaput. Pójdę nadusić wszystko i posprawdzasz, nie zakręcam na razie. Najpierw kierunki, potem pozycja.
Nie jest. No lubisz. Wszystko jest.
Mówię, światła to jest podstawa, światła, hamulce do takich ładunków. Nie cierpię, jak ledwo mają przyczepy. Nowe to już porozwalane o światłach, to już nie wspomnę. To jest sześćdziesiąty rok. A tamta pięćdziesiąty ósmy, ta z przodu. Tylko zabudowa jest nowa, nie? O.
Wie.
Wtedy jak się komuś zajedzie w lewo, to już jest za późno myśleć o prądzie. Nie? Dobra.
Jak Bozio patrzy. On mnie wcale nie widzi. <laughs> Jak ty patrzysz tam. Patrzy na kombajn. Co żeś zauważył?
No jedzie do przodu.
No. Kosi. Bodzio w gotowości. Ciągnik odpalony.
Nie, powietrze daje, bo...
A, dajesz powietrze, a co ty pierwszy pójdziesz na ogień?
Ja. Ja nie wiem kto.
Aha.
A. U Andrzeja już jest, bo był przyjechany, to jest nabite, nie?
Aha. No ja.
O! Następny do odwozu. To będzie musiał plandekę ściągnąć.
Andrew.
Andrew.
Będzie, będzie tam na tą pakę wkładał sobie.
No.
No.
Kiwa.
Kiwa.
<laughs>
Kiwa, kiwa.
Dobry.
Dzień dobry.
Dobry.
Taki zdrowy klank ma.
Wiem, podpalci powietrze bije.
Taki bogaty.
Żeby nie było.
Bije, na pewno bije. Nie ma innej opcji, żeby powietrze nie biło.
Ładny kolor dachu ma taki.
Komentuj, subskrybuj, oceniaj.